Cześć wszystkim, z tej strony Kasia i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z czwartą i ostatnią częścią filmów o autorach, czyli jest to film o autorach, których twórczość chcę poznać. I od razu mówię, nie pamiętam, na którym skończyłam autorze ostatnio, bo mam tutaj oczywiście notateczki i wypisanych tych autorów i będę tutaj zaglądać i z tego korzystać, ale nie wiem, na którym autorze skończyłam, więc zacznę sobie od Johna Steinbecka. I tutaj mam przede wszystkim na myśli Myszy i ludzie, bo teraz tylko i wyłącznie ten tytuł mi przychodzi do głowy. W każdym razie bardzo chciałabym właśnie nadrobić twórczość Simona Becketta, szczególnie w tych pięknych, twardych wydaniach, ale przede wszystkim chciałabym się zapoznać z myszami i ludźmi, bo bardzo mnie sobą przyciąga ta książka, pomimo tego, że ja nie do końca wiem, o czym ona jest, to wszyscy tak o niej ciepło mówią i tak się wszystkim podoba ta książka, że ja też bym chciała zostać po prostu fanką twórczości Johna Steinbecka i szczególnie tej książki. A jeśli by mi się spodobała, to właśnie później już pewnie polecę z Johnem Steinbeckiem dalej. Dalej mam Philipa Pullmana i bardzo chciałabym przeczytać tą trylogię Zorza Polarna, z tego względu, że ja oglądałam jedynie film czy serial. To był chyba serial na Netflixie, teraz tak mi się przynajmniej wydaje, albo na HBO. W każdym razie oglądałam tylko i wyłącznie serial. Wiem, że bardzo dużo mówiła o tej serii przede wszystkim Tola z Zuzą na kanale Zaksiążkowanych i wiem, że teraz Zuza nadrabia tą serię. Tola chyba się poddała po pierwszym tomie. W sensie wydaje mi się, że miała podejście do drugiego tomu, ale się poddała przez specyficzny język, którym posługuje się autor. Ja mam nadzieję, że się nie poddam i chciałabym sobie właśnie nadrobić całą tą serię, z tego względu, że serial naprawdę, ale to naprawdę mi się podobał. Dalej mam Agatę Christie, bo ja kiedyś coś czytałam Agaty Christie, ale teraz nie pamiętam co, możliwe, że było to Morderstwo w Orient Expressie i możliwe, że była to lektura szkolna, ale nie zaliczam sobie tego, bo zupełnie nie pamiętam. I szczerze powiedziawszy, najbardziej mnie interesuje ta seria z Herkulesem Poirot. I w ogóle cała twórczość Agaty Christie jest dla mnie bardzo, bardzo interesująca. Teraz również zostają wydane jej książki w takich pięknych, pasujących do siebie wydaniach. Dlatego ja bym chciała po prostu sięgnąć po twórczość autorki i się zakochać i przepaść, pomimo tego, że ja z tymi kryminałami mam taką dziwną, burzliwą relację i często się to u mnie po prostu zmienia. I dalej mam Lizę Gardner, czyli również twórczynię kryminałów i przede wszystkim mam tutaj na myśli jej serię z Dee. Warrenem, detektywem Dee. Warrenem, tak mi się wydaje, teraz nie jestem w 100% pewna.
Czy to był faktycznie Didi Warren, czy to było jakieś inne nazwisko, bo nie mam tego zapisanego. W każdym razie bardzo chciałabym poznać w ogóle twórczość Lizy Gardner z tego względu, że osoby, które czytały te książki, mówią później, że to były jedne z najlepszych kryminałów, jakie ostatnio po prostu czytali. Kryminałów, thrillerów, bo teraz też nie jestem w 100% pewna. W każdym razie z tego gatunku kryminał slash thriller. I dalej mam oczywiście fantastykę, czyli Brandona Sandersona i przede wszystkim Z mgły zrodzony. To jest seria, która ostatnio była bardzo, ale to bardzo ciężko dostępna i wiem, że wydawnictwo zrobiło dodruk, bo jedna książka chodziła gdzieś tam w cenie 100-150 zł. I dzięki wydawnictwu za dodruk, bo ja za 100-150 zł bym raczej tego nie kupiła, a chciałabym się po prostu zapoznać i miałam zamiar polować na te książki. A teraz jak był dodruk i są już w tej normalnej opłatkowej cenie, to jeszcze bardziej chcę się zapoznać właśnie z twórczością autora. I również z fantastyki i z Fabryki Słów mamy tutaj Petera V. Bretta. Z tego względu, że ja byłam bardzo ciekawa jego twórczości, przede wszystkim Pustynnego Księcia i Pustynna Włócznia tam chyba była w tych dwóch tomach i to były naprawdę piękne wydania z bodaj końcówki 2021 roku i mogliście już usłyszeć o tej serii u mnie w serię, które chcę przeczytać, czy coś takiego. Powstał taki film, w którym właśnie wymieniałam serię, na które najbardziej w danym momencie mam ochotę. I to nadal jest seria, na którą ja mam bardzo dużą ochotę. Jest to seria fantasy i jest to podobno kawał dobrej fantastyki i bardzo, ale to bardzo rozbudowanego świata fantastycznego, więc ja nie mogę się doczekać, kiedy po prostu usiądę i przeczytam. Nie mam tego jeszcze na swoich półkach, ale bardzo bym chciała. Dalej mam twórczość Kurta Vonneguta, nigdy nie wiem, jak to się czyta, pomimo tego, że zawsze sprawdzam przed nagraniem filmu, to zawsze mi to wypada jakoś z głowy. I mam tutaj na myśli przede wszystkim Rzeźnię numer 5, ale też wiem, że powstało coś, Pieśń Syreny bodaj. I Rzeźnia numer 5 to jest chyba taki jeden z najsłynniejszych tytułów od tego autora, a przynajmniej ja o tej książce słyszałam najwięcej i jej jestem najbardziej ciekawa. Ta Pieśń Syreny, teraz nie jestem pewna, czy to się na pewno nazywało Pieśń Syreny, ale w każdym razie o tym słyszałam właśnie na kanale Rotana kiedyś i mówił, że Kurt Vonnegut, nadal nie wiem, jak to wymówić poprawnie, nie jest chyba autorem dla niego i ja bardzo chciałabym sprawdzić, czy po prostu byłby to autor, który byłby dla mnie. I mam ostatnich trzech autorów. Pierwszą z nich jest Sally Rooney, o której było bardzo głośno po napisaniu Normalnych ludzi i Normalnych ludzi ja nigdy w życiu nie czytałam. Mniej więcej wiem, o czym są.
ale nigdy nie miałam takiej bezpośredniej styczności właśnie z tą książką albo ogólnie z twórczością Sally Rooney. I wiem, że jeszcze napisała Rozmowy z przyjaciółmi bodaj i ja byłam bardzo, ale to bardzo ciekawa tych książek i muszę w końcu kiedyś usiąść i nadrobić. I mam nadzieję, że to nie będzie wcale aż tak daleka przyszłość, bo po prostu książki i autorka mnie sama sobą interesuje. Dalej mam Sarę Moss i jej Mur Duchów, który swego czasu zbierał dosyć kontrowersyjne opinie, w takim sensie, że dużej ilości osób się ta książka podobała, pomimo tego, że była naprawdę króciutka, a bardzo duża liczba osób się na niej po prostu zawiodła. I ja bym chciała po prostu zapoznać się z twórczością autorki przede wszystkim przez Mur Duchów i zobaczyć, jakie będą po prostu moje wrażenia. Ale taką drugą książką, o której było głośno ostatnio, w 2022 roku bodaj ta książka miała swoją polską premierę i były to Ciche Wody. I ja o tych książkach naprawdę nie wiem nic, tak jak o większości tutaj książek, bo ja raczej do książek podchodzę z taką dozą nieśmiałości, tajemniczości i raczej nie sprawdzam wcześniej, o czym te książki są, właśnie po to, żeby nie psuć sobie takiego elementu zaskoczenia. I bardzo to lubię w właśnie poznawaniu nowych treści, w poznawaniu nowych światów, fabuły, postaci i tak dalej, i tak dalej. Lubię podchodzić właśnie nieświadomie do otwieranej książki. I ostatnią już autorką, z którą jeszcze nie miałam do czynienia, ale mam nadzieję, że w końcu to nadrobię, bo już jest odpowiedni na to czas. Mam tutaj oczywiście na myśli Maję Lunde, która napisała przede wszystkim, tam jest chyba trylogia, bądź 4 tomy wyszły. Teraz nie jestem w 100% pewna, w każdym razie mówię tutaj o historii pszczół. Później mamy bodaj Błękit i coś jeszcze. Teraz nie mogę sobie przypomnieć, co tam jeszcze było. Głębia? Czy coś takiego, nieważne. W każdym razie każda z tych książek jest o tym, że na świecie zaczyna brakować, na przykład w historii pszczół pszczół, w jakimś tam innym, teraz sobie nie przypomnę tego tytułu, zaczyna brakować bodaj koni. I to jest bardzo ciekawe i interesujące, jakby wyglądał nasz świat na przykład bez pszczół i bez, no nie wiem, na przykład koni, bądź psów, bądź czegokolwiek właśnie w takim gatunku, jeśli nie chodzi właśnie o jakieś takie dobra typu, nie wiem, woda, elektryczność i tak dalej, i tak dalej, chociaż to jest równie ciekawe, ale właśnie tutaj jest to chwycone pod kątem zwierząt, które są no, ważne w naszym życiu, na przykład pszczoły są bardzo ważne. A drugimi takimi książkami, które bardzo chciałabym właśnie od Mai Lunde przeczytać, są to te nowe wydania bodaj z zeszłego roku również. I tam była Śnieżna Siostra I dwie inne książki, które były właśnie książkami dla dzieci, miały taki niecodzienny format, bo one były takie kwadratowe i takie duże. Są to opowiastki dla dzieci, które podobno dostarczają wzruszeń nawet tym starszym czytelnikom i ja naprawdę chciałabym przepaść w tych historiach, ale słyszałam, że mają tak cudowny nastrój i są takie pełne właśnie wzruszeń i uniesień dla naszej duszy i dla naszej estetyki i wrażliwości, że naprawdę, naprawdę chciałabym po nie sięgnąć i chciałabym przepaść i się zakochać. Dobrze, więc tak się prezentowało moje zestawienie autorów, których twórczość chciałabym poznać i twórczość chciałabym poznawać i czytać dalej. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Koniecznie dajcie mi znać, jacy to u Was byliby autorzy, a ja się z Wami żegnam. Na razie!